Cześć, z tej strony Anton, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku u mnie na kanale. Ten poradnik oczywiście dotyczy gry Farming Simulator 22. No i dzisiaj testujemy sobie ten kombajn na tym oto polu. Generalnie sprawa się dotyczy tego, jaki będzie miał wpływ stan techniczny tego case'a na to, jak on będzie sobie radził tutaj na tym polu. No oczywiście tutaj nie mówię o tym, że ten kombajn w zależności od tego, czy on jest bardziej zepsuty, czy też nie, no to będzie tutaj, nie wiem, nagle robi podorywkę, czy też będzie skakał sobie i tak dalej. Nie no, generalnie kombajn jest do tego, aby mucił, tak więc tutaj on po prostu będzie mucił. Ale jakie wyniki osiągniemy na sam koniec, no to jest dosyć ciekawe. Czyli najprościej rzecz ujmując, pytanie się sprowadza do tego, czy powinniśmy naprawiać kombajny przed żniwami? Czy to w ogóle ma sens, czy też nie? Psucie się i naprawianie sprzętu, który używamy w Farming Simulator 22, nie jest oczywiście niczym nowym. Tą mechanikę znamy ze wcześniejszych farmingów, chociaż moim zdaniem Farming Simulator 22 ten mechanizm w niektórych aspektach został zmieniony i być może w przyszłości zrobię o tym filmik. Tak jak powiedziałem, ta mechanika jest znana ze wcześniejszych farmingów i we wcześniejszych farmingach wasze podejście do tego, czy naprawiać sprzęt, czy też nie naprawiać, było różne. Ja tutaj wydzieliłbym trzy grupy graczy. Pierwsza grupa była to grupa graczy, którzy bardzo często naprawiali sprzęt, dbali o to, żeby on był sprawny, dbali o cały sprzęt, żeby on był sprawny i tak dalej, często naprawiali. Druga grupa wręcz całkowicie negowała to, w ogóle nie naprawiali sprzętu, bo twierdząc, że naprawy są drogie, a w FS22 jeszcze droższe i w niektórych przypadkach jeszcze częstsze, tak więc nie naprawiali tego sprzętu, twierdząc, że to jest to drogie i na polach nie widać zbyt dużej różnicy. No i była jeszcze trzecia kategoria, którzy częściowo naprawiali niektóre maszyny, a w niektórych przypadkach, a niektórych maszyn też naprawiali, ale na przykład rzadziej. Dlaczego tak było w Farming Simulator na przykład 19? No to wynika z tego, że poziom techniczny ma różny wpływ na różne maszyny. No i tutaj ten zestawik, kombajn i header, jeżeli pamiętamy wcześniejsze farmingi, ten poziom techniczny różnie wpływał na kombajn i na header. Dlatego też dzisiaj sobie testujemy, jak to jest Farming Simulator 22. Ja mówiłem, pole testowe bardzo dobrze Wam znane, tutaj się nic nie zmieniło. Kombajn też używany z innego save'u, z innego testu, ale generalnie tutaj ten test będzie przeprowadzony troszeczkę pod innym kątem. Co istotne jest w tym przypadku, że ten kombajn jest w 100% sprawny. Kombajn i header. Teraz Wam to pokażemy tutaj na statystykach.
Czyli tu jest ta para podkreślona, jak widzicie w 100% jest sprawny. Tak więc pierwszy test sprowadzał się będzie do tego, że na tym polu będziemy młócili w pełni sprawnym kombajnem. Ten test jest bardzo podobny do tego, który był wykonywany w przypadku testowania na chwasty. Niemniej jednak tutaj będzie jeszcze potrzebne, oprócz tego ile zbierzemy, będzie jeszcze potrzebne takie informacje jak czas. No i w momencie, kiedy ruszył ten pracownik, ja sobie wcisnąłem tutaj stoper. No i jeszcze będziemy sprawdzali czas. Mamy już pierwsze wyniki pierwszego testu. Zebraliśmy 42 480 litrów w czasie 17 minut 59 sekund. Zaokrąglimy sobie to do 18 minut, żeby było łatwiej później obliczyć. Czyli to była taka sytuacja, kiedy pole testowe było młócone kombajnem w 100% sprawnym. Znaczy w 100% sprawnych w momencie, kiedy on startował młócić, ponieważ on w trakcie młócenia, jak widzicie, on się też zaczynał psuć, tak więc jego wydajność powoli zaczynała spadać. Ale najważniejsze jest to, że zebraliśmy 42 480 w czasie 18 minut, w momencie, kiedy kombajn był na starcie stuprocentowo sprawny. Teraz czas na całkowicie inny test. Rozpoczynamy drugi teścik. Jak widzicie, pole zostało przywrócone do takiej samej sytuacji jak w pierwszym teście. Pszenica gotowa do zbioru, 0 zachwaszczenia, 0 nawożenia. Natomiast kombajn drugi tutaj, no tutaj już całkowicie inna sytuacja jest. Pozwolicie, że wejdę. Zobaczcie na ten pasek pokazujący poziom zużycia. On jest na samym dole, ponieważ ten kombajn, w sumie cały zestaw jest zużyty w 100%. Zobaczcie, tu jest 0, 0. Zarówno dla headera, jak i dla kombajnu po prostu mamy te wartości 0. No więc zaczynamy sobie młócić. Inne wartości są takie same. On tak samo ma taki sam wiek jak tamten kombajn, tyle tylko, że różni się tym, że ten jest maksymalnie zużyty. No i odpalimy sobie. Czy on w ogóle odpali? Nie, no spokojnie pojedzie, to nie ma czegoś takiego, że on tutaj nie pojedzie. Dlatego niektórzy twierdzą, że nie ma sprawy, nawet takim w 100% zużytym kombajnem można młócić. Można, no bo można młócić, ale już powinniście zwrócić jedną uwagę. Ten kombajn jedzie po prostu wolniej. Wcześniej, znaczy taka normalna prędkość robocza tego kombajnu to 10 km na godzinę. W tym przypadku, jak widzicie, on już jedzie 7 km na godzinę. I to nie tyle kombajn, co raczej ogranicza go, z tego co mi się wydaje, header. Zresztą zaraz to zobaczymy, jak to jest z tym sprzętem. Bo jeszcze jestem ciekawy właśnie, czy kombajn ma właśnie ograniczenia, czy to header, znaczy w sklepie.
Czyli praca... Nie, kombajn w ogóle tutaj nie ma czegoś takiego jak praca, dlatego ten czas jest ograniczany, ta prędkość jest ograniczana przez header, tak? Sobie wejdziemy tutaj do headera i sprawdzimy w header, tutaj jest chyba ten 40, dobra, chyba ten. I widzicie, jeżeli on jest w pełni sprawny, no to on jedzie 10 km na godzinę. I taka była sytuacja przed chwilą. No w tym momencie, z racji tego, że on w ogóle nie jest sprawny, w tym sensie, że jego sprawność spadła do zera, to prędkość spadła do 7 km na godzinę, czyli generalnie mamy już taki pierwsze rozpoznanie walką, w tym sensie, że możemy wnioskować, że ten kombajn będzie mucił te pole no wolniej. A jak wolniej i ile w ogóle zbierze, no to się okaże w momencie, kiedy skończy. Drugi test zakończony, trwał dłużej. O tym już jak gdyby wcześniej sygnalizowałem, że może trwać dłużej. Jeżeli chodzi o to, ile zebraliśmy, to zebraliśmy 25 905 litrów z tego samego pola, czyli znacząco mniej niż to było w przypadku pierwszym. Czas zbioru to był dokładnie 24 minuty i 59 sekund, czyli zaokrąglimy sobie do 25 minut, czyli przedtem było 18 minut, teraz 25 minut. Jeszcze sobie zobaczymy, jak wygląda ten sprzęcik. Teoretycznie on się nie powinien tutaj zmienić, tak? Ponieważ on już wcześniej, kiedy wyjeżdżał, był tutaj maksymalnie dobity. No i jak widzicie, też jest tutaj taka sytuacja, że on tutaj na 0%, czyli należałoby go tutaj naprawić. Już tutaj widać, że dłużej pracował. Też jego koszta są zmienione, ale to jest troszeczkę inna relacja. Tutaj nie tylko i wyłącznie to, jak kombajn jest zużyty, ale jeszcze czas, tak więc tego bym akurat nie brał pod uwagę. Czyli wyniki są tego typu, że zebraliśmy o wiele, wiele mniej zboża w o wiele dłuższym czasie. Tak więc podejrzewam, że za czas pracy jest odpowiedzialny kombajn, przepraszam, header, czyli to sprawność headeru wpływa na to, jak długo zbieramy, natomiast sprawność kombajnu odpowiada za to, jak dokładnie zbieramy, czy gubimy, czy też nie gubimy. Tak więc to są moje podejrzenia, tak więc wykonamy sobie jeszcze jeden test. Przystępujemy do trzeciego testu. No i teraz tutaj sytuacja na polu jest taka sama jak w dwóch poprzednich, czyli pszenica gotowa do zbioru, niezachwaszczona, ale też nie nawieziona. No jeżeli chodzi o kombajn, no to to jest taka troszeczkę kombinacja. Otóż header jest w pełni sprawny. Chodzi nam o to, żeby ten zestaw w miarę szybko tutaj wymucił. Natomiast kombajn jest niesprawny całkowicie, w 100% niesprawny.
No i sobie zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Zaraz Wam pokażę w statystykach, jaka jest tutaj sytuacja. No jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o, tak, to jest header, 100% sprawności, czyli tutaj jest wszystko ok. Natomiast jeżeli chodzi o kombajn, to jest dobrze, tak, to się podświetlają, czyli to jest 100% w tym momencie, no taka sytuacja, kiedy no kombajn jest całkowicie niesprawny, tak? No ale oczywiście to, że nie jest sprawny, to nie znaczy, że on nie będzie jeździł. Czyli taka jest kwestia, że z założenia powinniśmy jechać 10 na godzinę, a zebrać tyle, co w drugim przypadku. Tak myślę, że tak może być, ale czy tak będzie, to nie jestem do końca przekonany, bo być może header oprócz tego, że ma wpływ na prędkość, ma również wpływ na to, jak dokładnie są zbierane te plony. Dobra, tak więc zaczynamy sobie, odpalamy kombajn i zaczynamy. Ja sobie też wystartuję w tym samym momencie stoper. Dobra, stoper wystartowany. No i już pierwsze co widzimy, że prędkość jest 10 km na godzinę, czyli sprawność headeru spowodowała, że tutaj prędkość jest taka sama jak w pierwszym przypadku. Natomiast ile zbierzemy z tego, no to się dowiemy za jakieś, z tego co mi się wydaje, za jakieś 18 minut. Mamy wyniki trzeciego testu. Jeżeli chodzi o czas pracy, to wyniósł on 18 minut i 4 sekundy, czyli tak naprawdę różni się o 5 sekund w stosunku do pierwszego testu. W obydwu przypadkach mieliśmy sprawność headera na poziomie 100%, czyli on był w 100% sprawny. Dlaczego jest różnica 5 sekund? Wydaje mi się, że tutaj nie chodzi o header. Header ogranicza ten zestaw, czyli header i combine, ogranicza ten zestaw w momencie, kiedy pracuje, czyli w momencie, kiedy włączony jest header, to wtedy ta prędkość jest regulowana przez header. W momencie, kiedy jest nawrót i ten header jest podłączany, żniwiarka jest wyłączana, wówczas to o prędkości już decyduje kombajn, a być może z racji tego, że ten kombajn jest w takim słabym stanie, o wiele gorszym niż to było w przypadku pierwszego testu, no to być może ma mniejszą moc, no i później troszeczkę słabiej się zbiera na uwrociach. Tak sobie to tłumaczę. Raczej nie, ta różnica nie wynika z tego, że tutaj headery się jakoś różnią. Nie, wydaje mi się, że na polu to raczej w momencie, kiedy pracują te headery, to ten czas byłby taki sam.
A tutaj jest różnica, jeżeli chodzi o kombajn. Jeżeli chodzi o zebrane zboże, to tutaj się przedstawia taka sytuacja, 25 905 litrów, czyli dokładnie tyle samo, co w przypadku drugim. W momencie, kiedy kombajn był tak samo w 100% zepsuty, jak i tutaj, czyli jest dokładnie taka sama kwota, taka sama ilość, 25 905. Czyli to dowodzi, że kombajn odpowiada, jego stan techniczny odpowiada za to, jak dokładnie jest młócone, a jeżeli chodzi o header, header odpowiada za to, jak szybko jest coś młócone. Oczywiście mogą być tutaj różne zależności. Kombajn trochę bardziej zużyty, header trochę mniej zużyty i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zdecydowałem się jeszcze zrobić jeden test, w którym to header będzie w 100% zużyty, a kombajn będzie w 100% sprawny. Czyli zrobię sobie jeszcze czwarty test. Rozpoczynamy czwarty teścik, pole takie same, dokładnie tutaj widzicie, jeżeli chodzi o sprzęt, no to sytuacja jest troszeczkę odwrotna, header jest w 100% zużyty, chociaż nie widać tego, bo to niekoniecznie można widać, to jest rozdzielone. Także natomiast kombajn jest w 100% sprawny. Pokażę Wam to na statystykach, jak to wygląda. Widzicie, kombajn w 100% sprawny, natomiast header w 100% niesprawny. Jak to będzie wyglądało? Tutaj sobie włączę komórkę, odpalę. I w momencie, kiedy tutaj rozpoczniemy pracę, to ja sobie tutaj rozpocząłem też liczenie. No tu akurat samo dojechanie mogło już na przykład 4 sekundy, tam mogła być też ta różnica. No ale jak widzicie 7 na godzinę, tak więc już lecimy tak powoli, tak jak to było w drugim przypadku. A czy to oznacza, że zbierzemy tyle samo, co w pierwszym przypadku? No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Czwarty test zakończony i powiem Wam, że to są bardzo, ale to bardzo ciekawe wyniki. Kombajn w 100% naprawiony, header, no nie, nie jest sprawny, w 0% sprawny. Tak więc zacznijmy od czasu. Czas młócenia na tamtym polu to 24 minuty 35 sekund. Czyli można by sobie to wytłumaczyć w taki sposób, że jak mówiłem wcześniej, że teraz kombajn jest tutaj sprawny, czyli na uwrociach nadgania, a ogranicza go tylko header, ale header tylko w momencie, kiedy pracujemy. Czyli no jak gdyby to można sobie wytłumaczyć, że tutaj szybciej będzie tutaj szło, niż to było w przypadku drugim, kiedy headery są też w 100% niesprawne, ale tam jeszcze kombajn był niesprawny, a tutaj ten kombajn był sprawny, tak więc on nadganiał na uwrociach, a zważywszy na fakt, że tutaj podejrzewałem, że będzie więcej tego zboża, ja częściej opróżniałem ten kombajn, czyli praktycznie każde uwrocie, co drugie uwrocie On jechał w prawie pusty, tak więc jeszcze szybciej mógł nawrócić na uwrociach w momencie, kiedy, tak jak w drugim przypadku było o jeden raz mniej odebrałem te zboże i być może on był bardziej obciążony na uwrociach, tak więc może to spowodowało, że aż taka duża różnica, bo to jest ponad 20 sekund na plus. Tak więc to sobie można wytłumaczyć w taki sposób. Natomiast wyniki co do ilości zebranego zboża naprawdę są bardzo ciekawe. Zobaczcie, 43 tysiące, czyli maksymalna ilość, jaką można tutaj wrzucić do tej przyczepy. A z drugiej strony, jeszcze jak wejdziemy do tego kombajna, to w tym kombajnie znajdzie się jeszcze 177 litrów, czyli łącznie 43 177 litrów. Więc bardzo się tym wynikiem zdziwiłem. Znaczy tak podejrzewałem, że tak może być, bo kiedyś słyszałem taką teorię, że powinniśmy wolniej mucić kombajnami, ponieważ one wtedy jeszcze dokładniej zbierają. Czy tak jest w Farming Simulator 22? No to mamy już temat na następny test, kiedy będziemy to właśnie testowali. W każdym bądź razie w tym przypadku, w czwartym przypadku, kiedy kombajn jest w 100% sprawny, natomiast header niekoniecznie, wręcz przeciwnie, jest maksymalnie zużyty. W takim przypadku czas jest wolniejszy, ale nie aż tak zły jak w drugim przypadku. Natomiast, co ciekawe, plony są wyższe, znaczy to, ile zebraliśmy, jest wyższe, więcej zebraliśmy niż w przypadku, kiedy to muciliśmy w pełni sprawnym kombajnem z pełni sprawnym headerem. Bardzo ciekawe spostrzeżenie, czyli jeżeli ktoś nie wie, co naprawiać, to na pewno naprawiać kombajn, a jeżeli header, no to niekoniecznie musi go naprawiać, bo jak widzimy, to jest tylko kwestia tego, że będzie dłużej mucił, ale na plonach to nawet jest, odbija się pozytywnie. Dobra, teraz tylko takie małe podsumowanie, bo jeszcze chciałbym policzyć tutaj czas na podsumowanie. W dzisiejszym materiale chciałem uzyskać odpowiedź na pytanie, czy warto i w sumie czy powinniśmy remontować kombajny i headery przed żniwami. W tym celu wykonałem 4 testy. W pierwszym teście kombajn i header były w pełni sprawne i z pola testowego zebrałem 42 480 litrów w czasie 17 minut 59 sekund. I te dane będę traktował jako bazę do porównań z następnymi testami.
W drugim teście, kiedy header i kombajn były całkowicie uszkodzone, wyniki kształtowały się następująco. Plony zebrane z pola to 25 905 litrów w czasie 24 minuty i 59 sekund. Tak więc zebrane plony były niższe o 16 575 litrów. To oznacza około 39% spadek zebranych plonów, a czas zbioru był dłuższy o 7 minut, co oznacza około 39% wzrost czasu potrzebnego na wymłócenie tego samego pola, czyli po prostu zebraliśmy mniej w dłuższym okresie czasu. W trzecim teście header był w pełni sprawny, natomiast to kombajn był całkowicie zużyty i w tym przypadku wyniki kształtowały się tak, że plony były dokładnie takie same jak w drugim teście, czyli 25 905 litrów, natomiast czas na wymłócenie był podobny do tego, jaki był potrzebny w pierwszym teście i wyniósł, przepraszam, w pierwszym teście, tak, w pierwszym teście i wyniósł 18 minut i 4 sekundy. Założenia czwartego testu były takie, że header był całkowicie niesprawny, a kombajn był w pełni sprawny i w tym przypadku uzyskaliśmy bardzo, ale to bardzo ciekawe wyniki, ponieważ z pola testowego zebraliśmy aż 43 177 litrów, czyli o 697 litrów więcej niż w pierwszym teście, co stanowi około 2,7% większe plony niż to było w pierwszym teście, kiedy to kombajn był również w 100% sprawny. Czas na wymłócenie tego pola to 24 minuty i 35 sekund, co jest również fajnym wynikiem, bo aż o 24 sekundy lepszym niż w teście drugim, w którym również header był w pełni zużyty. Oczywiście w naszych testach należałoby uwzględnić koszty napraw headeru, który wyniósłby około 8900 euro oraz naprawa kombajnu, który ze stanu zerowego do stanu w pełni sprawnego, ten koszt wyniósłby 41 300 euro. Trzeba również pamiętać i podkreślić to, że wymłócenie naszego pola testowego to spadek stanu technicznego tylko o 3%. 3 hektary 3%, przy czym ta zależność jest na tym poziomie w momencie, kiedy kombajn jest nowy. W momencie, kiedy kombajn się starzeje, ta zależność może być już trochę inna. Niemniej jednak wydaje się, że kombajny powinny być naprawiane przed żniwami, a w momencie, kiedy są już starsze kombajny, w momencie nawet kiedy wyjeżdżacie na większe pole, no to wypadałoby naprawić ten kombajn. A w przypadku headerów, no jak widzicie w ostatnim teście wyszło nawet tak, że niekoniecznie, a w sumie nawet nie jest wskazane, żeby były one remontowane, jeżeli macie odpowiednią ilość czasu. Oczywiście test został przeprowadzony na patchu 1.1.1. W przyszłości te wszystkie zależności mogą się zmienić w momencie, kiedy zostanie wprowadzony nowy patch. Co sądzicie o wynikach tego testu? Proszę podzielcie się waszymi opiniami w komentarzach. A jeżeli macie jakieś propozycje nowych testów, możecie je również umieścić w komentarzach. Pozdrawiam, Anton.